Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z P V P w Margonem. No, przygody z Adrikiem, ale walczymy drugi z trzech odcinków walk P V P. Teraz jesteśmy na postaci Merka. Bijemy się z psychopatycznym bananem. Ja jestem gotowy. Chyba że mógłbym inne kół pod niego założyć, ale no podwójny cebek będzie chyba ok. Dobra, to lejemy się z bananem. Ciekawe, czy Mero dobre umki ustawił. O kurwa. Nie fajnie. <laughs> Żeśmy cebek od razu na start wywali, to mamy czterdzieści trzy procent. Ale to tak trochę no nieładnie. W ogóle mi dotyk nie wchodzi z tego, co zauważyłem, ani cebek. Hmm, pierwsza walka w dupę. Proszę państwa. Co tutaj się dzieje, to ja nie wiem, może coś zmienimy w moim E Q. Cebek w ogóle nie wchodzi, więc może skorzystam yy, z czegoś takiego albo z butków z krytyczną, a łapy będą tak. Spróbujemy tak. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Niszczymy dalej sześć many. On mi jeszcze nie bije energii, o to chodzi. Dotyk na przykład, ok. Mamy krytyczną osłonę na sobie jak coś. Klątwa jest ok. Ale nie mamy już ener- energii. Oho, cebek, co jest bardzo krytyczny i teraz na pewno ominie ostatni ratunek mogę się założyć. No i tak się stało. Ojejku. Hmm. Easy peasy wygrał. Hmm.
No nie fajnie, bo jemu dwa razy C B przy walce, no ale... Hmm... No nie za dobrze, powiem wam, nie za dobrze. Może trochę ściszę tą muzykę jeszcze. Dobra. Kolejna tura chyba walka, ale nie jestem pewien. A, ja muszę wyłączyć sobie podświetlanie rang przedmiotów, ok, jeszcze. Dobra, teraz ok. No i z kim tu walczymy? No zaraz spytam się Kłosia, czy jeszcze będę z kimś walczył. Nie, to nie Bronem, jest chyba ta. No nie, nie mam pojęcia, czy będę z kimś walczył, czy nie, bo jeżeli przegrałem pierwszą walkę, to nie mam pojęcia, bo muszę pewnie wszystkie do końca wygrywać. Hmm. A, i chciałbym wam przypomnieć, że na filmiku moim ostatnim wrzuciłem to, że przegrałem u mnie P V P. Lecz okazało się, że to nie było tak, tylko było ilością punktów i z tym graczem wygrałem jednym punktem, więc to ja wygrałem mm, mój przedział P V P. I oraz jeszcze jeden dzisiaj będzie, dwieście czterdziesty czwarty przedział, lecz tam chyba mało co się będzie działo, tam będą tylko trzy osoby, w tym ja. A, i jeszcze chciałem wam się pochwalić, że dzisiaj w parę godzin zlotałem trzy hełmy legendarne z dwieście czterdziestego Herosa eventowego. Zajebiście, bo cały czas pragnę o ten pierek, który jest wyjebany w kosmos. Dobra, zobaczymy tutaj. Będę jeszcze z kimś walczył, czy już nie, bo nie mam pojęcia. O jejku, dobra. Teledyna? Kurwa, kto to ma taki nick? Yy, dobra.
Lazej. No nawet no dwie legendy ma, tak? Trzy nawet. Źle, przepraszam, nie, za-, nie zauważyłem Pierka. Lazej i Eryk. No, no. Ja tylko walczyłem jedną walkę, pamiętaj panie sędzio. <clears throat> Mam nadzieję, że to się nie tylko nie na tym skończy. Bo jeszcze chciałbym coś zawalczyć. Ja zapomniałem, przepraszam was bardzo, zapomniałem wyłączyć podkładkę pod myszkę, która pewnie wam trochę szurała. Teraz dopiero to zrobiłem. Yy, Okej. Easy peasy, chill out. Akademia Deli Rabbits. Hmm, no czyli ja będę jednak z kimś walczył, no. Potęga i moc, poczekaj, to w finale zawalczymy, no. Nie będę do końca tego taki pewien, ponieważ raczej chyba nie dojdę do finału. Ojejku. Tam coś się skręca. <clears throat> To jest zawaseczka wasabi. Mm, kurwa. No, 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 on ma nawet, no, nawet fajne majku, nie można powiedzieć, że nie. Kurwa, ja właśnie mogłem jeszcze zapierek przełożyć na pala, jak przebym się P V P. No, w sumie. Ale zjebałem trochę, okej, ale i tak wygrałem. Dobra. Yy, dwa zero wygrał moc yy, i potęga z Lazym. Okej, ciekawe z kim będę miał kolejną walkę. Z Krosim. Kurwa, Krosi też ma dobre. O kurwa, on ma pierek ze złodzieja. No to nie fajnie tak trochę będzie. W sumie z Krosim mogę wygrać, mam lepszy hełm, lepsze na szyi, lepsze buty. Z mocy potęga też mam pierek złodzieja. Skąd oni kurwa ten legend mają do chuja, ja się pytam. A ten masz? Nie, ten nie ma pierka złodzieja. Ma z ósmych urodzin Margonem pamiątkę. A dzisiaj właśnie obchodzimy dziesiąte urodziny Margonem. Dobra. Eee... Panie sędzio, proszę się pośpieszyć, bo ja chcę z kimś zawalczyć. Panie sędzio, o jaki pan sędzia ma Q? Kurwa. Jedną rękę ma słabą.
<laughs> Cicho, no kurwa, nie mamy tyle czasu. Panie. Panie. A w ogóle ja mam łuki dobre, czy nie? Kurwa. A tu czym się różnią? A dobra, to będą to na pewno. No szybciej, bo ja nie mam czasu, panowie. Kurwa, walki P V P były od godziny szesnastej, jest kurwa osiemnasta, dopiero z cztery przedziały się zrobiły. Ja jeszcze muszę iść na... <clears throat> Jeszcze powinien być ten... Jeszcze muszę iść na przedział dwieście czterdzieści cztery. Hmm. Kroshis, moc i potęga. Czekajcie, spytam się Kłosia o coś. Moc i potęgę. Potęgę i moc. Z Rosji. Kurwa, ten Krossi, mam na niego obawy, że mogę z nim przegrać. To chodzi. W sumie z Lokando... Co to jest? Nie, nie gram z tobą. Człowieku. No to fajnie, jeszcze miałem walczyć z Lazy, który sobie poszedł, więc nie pozdrawiam tak trochę. Okej. Po prostu wydygał się, wiadomo o co chodzi. Oh.
Ojejku. No panowie, szybko bijcie się. Też chciałbym coś zawalczyć, nie tylko stoi przy tym kurwa Urona i, i mój odcinek się nazywa, że jest to walka P V P, a jedna walka jest, jak dwie walki były dopiero jak dotychczas. Dotychczas. Jest śmiech. Co kurwa? Ja się nic nie... Co kurwa? Ja się nie... Wypierdalaj z tą reklamą, kurwa. Dawaj mi muzykę, a nie kurwa reklamy gówniane. Dum, dum, dum. Lejzej z myrem, potem banan z lejzem. O, jest i lejzej. Bijemy się z lejzejem. Nie wiem, czy dobrego pod niego, nie znam się na tym tancu myro. Najważniejsze, że podszedłem. Dotyk wszedł, okej. Przepraszam was za lagi, ale nie wiem, z czym to jest spowodowane. Jest to pewnie tym, że mam po prostu odpalonego Skype'a, yy, Steama, yy, no i YouTube'a. Muzykę leci sobie. No człowieku, bij szybciej. Dobra, jeden zero. Rzeczny wąż, stary tornek. Okej. Dobra, Lokando Cross przechodzi dalej. jeden zero mam z Lazym. Dobra, teraz jeszcze jedna walka z Lazym. Bijemy się z Lazym. W pewnym momencie może urwać się wam mój komentarz, ponieważ będę musiał się wyciszyć. Tak na chwilę. Dobra, ostatnia do wygrana też wygrana. dwa zero. Yy, czekajcie.
Co, to będzie już koniec moich walk? Miałem dwie walki. Mięsek miał trzy. Z tego co kojarzę. Fajną zbroję. To tarcza jest wyjebana. Hmm. Czyli jak Banan wygra, to będę walczył w półfinale. No, spoko, okej. Okej, okej. Nic nie mówię. To jest trochę tak dla mnie śmiech na sali, ale no, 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 no nie w sumie. <clears throat> Banan psychopata wygrał, czyli będę walczył w półfinale. Wygrywając jedną walkę i przegrywając jedną walkę, no. Znaczy turniej. Okej, okej. No to teraz półfinały. Pewnie będę z Mięskiem. Już wracam do komentowania. No, zapowiada się tak trochę, nie, nie jest tak trochę ciekawie, ale no. Powiem wam, że ta walka jest jeszcze do wygrania. Dobra, już nie jest do wygrania. Eee, już nie jest do wygrania.
No dobra, jeszcze może jest do wygrania. Albo i nie jest. Ja mu po prostu nic zabieram, ono strasznie dużo tego przewracania torowego. Musiał, nie wiem, jakiś cebek na pewno, no właśnie. Ja mu cebek bił? Nie, krytyk. Kurde, jakbym trochę inne kół może ubrał po niego, no nie wiem. Może tak spróbuję. Wiem, mam będę miał trzy dotyki, ale no co zrobić? Lepiej mieć duży dotyk, a nie mniejszy. I podwójny ostatni. Dobra. Bijemy się kolejną walkę. On bije czy nie? Bo nie wiem. Dobra, bije. O, dotyk w pierwszym hicie, dobra. To będzie chyba po łaźni już. Po łaźni, po P V P. No strasznie ma dużo przywracania torowego. Strasznie, dużo za dużo. Jeszcze ma niszczenie energii. O! Oj, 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 jeszcze mi ostatni ratunek ominął, dobra. Więc to jest po, po tym, po walkach, czyli... Ja dziękuję za obejrzenie drugiego z trzech odcinków i jeszcze dzisiaj pojawi się odcinek trzeci. Więc dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia.